Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, nagrywa, nagrywa. Dzisiaj będzie delikatna odmiana, nie prowadzę samochodu. Jedziemy do Rzeszowa, chcę obejrzeć film trzy. Dzisiaj jadę z szoferem.
Ha, ha, ha. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Nie, nie z szoferem, jadę z Elwirą, sobie jedziemy e, obejrzeć Psy trzy, ponieważ e, jestem fanem Bogusława Lindy, który świetnie wygląda zarówno gdy gra przestępca, albo też uczciwego człowieka. Chociaż nie wiem, ile razy zagrał uczciwego człowieka. Chyba kilka razy. Zagrał kiedyś, Elwira, uczciwego człowieka?
Nie pamiętam.
No właśnie, tak nie pamiętasz, to znaczy, że mo- możliwe, że nie zagrał. Tylko jedź proszę, bo, bo mi furę rozwalisz. Miałem dzisiaj sen e, okropny, ostrzegawczy.
Uważamy, uważamy.
E, szanowni Państwo, mm, oczywiście jadę w zegarku, dziękuję od pana doktora. Bardzo fajny. Noszę go, bo sprawia mi dużą przyjemność. Zostałem doceniony, zostałem w jakiś sposób miło potraktowany, więc to chodzi tylko o to, że mi to przypomina, że ktoś tam sobie o mnie pomyślał. Szanowni Państwo, będę nagrywał dotąd, dopóty, dopóki wytrzyma mi ręka, bo mam ją wyprostowaną. Jadę też, pokażę, szanowni Państwo, z tym, z, z tą torbą Helikona, którą Państwu wczoraj pokazywałem. Mam nadzieję, że dzisiaj się powstrzymam i nie kupię za dużo książek w Empiku, ale zawsze jak widzę książkę, nie mogę się pohamować. Ale już przechodzimy do audycji. Będę zmieniał łapy. Będę zmieniał łapy. Łapy, łapy, cztery łapy, pies kudłaty. Szanowni Państwo, chciałbym się wypowiedzieć o moralności i kulturze. Dlaczego dzisiejsza kultura, uważam, to jest plugastwo w większości, nie wszystko, ale w większości, o, nałożę samczy pierścień, bo to już taka tradycja się stała. O, nie ma pierścienia. Co to się stało? Gdzieś może go posiałem, nieważne. Szanowni Państwo, dlaczego dzisiejsza kultura to plugastwo wobec mnie? Znaczy nie wobec mnie, <laughs> tylko, nie wobec mnie, tylko według mnie. I dlaczego uważam, że zdegenerowana sztuka, a także hiphop, który uwielbiam słuchać, jest znakiem takim jakby, może nie będę przesadzał mówiąc końcem czasów, ale jest złym omenem dla naszej ojczyzny, dla Polski. Dlaczego? Ja Państwu to wytłumaczę na prosty sposób, wracając do takiej retoryki z Wrocławia, gdzie spotkaliśmy się wszyscy, wspaniała ekipa, poda- pozdrawiam serdecznie Adolfa, Tornado, Kubę, Tomka, dwóch Tomków, Przemków, wszystkich pozdrawiam, bo już nie będę wymieniał, bo zapomnę. I wyobraźcie sobie, szanowni Państwo, że jesteśmy na tym zlocie, jest nas dwudziestu chłopa I jesteśmy taką paczką. I teraz, jeśli ktoś z tej paczki nas na przykład lubi cudze żony, przytulać je i nie tylko, to czy taka osoba powinna się do tego w naszym towarzystwie przyznać? W naszej fajnej paczce, to są przyjaciele, nie zostawili mnie w nieszczęściu, najodważniejsi. Bali się, że ja z tym I B S-em będę miał problemy, może zemdleję, może będę panikował. Hejterzy grozili pobiciami, ostrymi narzędziami przy szyi. Miałem mieć miażdżone kości, może się bali, zostanę pobity ciężko. Ci, którzy tam mnie mocniej znają, mogli podejrzewać, że to ja kogoś pobiję. To dużo bardziej prawdopodobne, powiedzmy sobie szczerze. Więc ludzie się bali. Przyjechali najodważniejsi ludzie. I to jest paczka, to są moi przyjaciele. Bo oni zamiast mi pisać, że o Marek, ty jesteś mój ziomal i tak dalej, to ci ludzie, oni mi okazali serce w ten sposób, że przyjechali, gdy było wielkie nieszczęście, bo gdybym był sam tam, na pewno by doszło do jakiegoś nieszczęścia. Bo wiadomo, jak ktoś jest sam, to budzi to jakieś instynkty takie drapieżne u hejterów. No a jak przyjechała cała ekipa, no to sami państwo na kanale Analkondy, jednego z chłopaków, którzy tam byli na tym zlocie, to widzieliście, jak oni się zachowywali, tak? No to żal patrzeć, naprawdę mi się aż ich żal zrobiło. I powiem państwu, że zróbmy takie założenie, że wszyscy jesteśmy przyjaciółmi, ludźmi naprawdę fajnymi, ludźmi, których szanuję, lubię, bo mi naprawdę pomogli, zamiast jakiegoś tam pieprzenia głupot, to po prostu przyjechali i mi pomogli. A włączę sobie ogrzewanie fotela. O! Kurde, wentylacja była włączona, włączę sobie ogrzewanie. Więc, szanowni państwo, jesteśmy paczką przyjaciół. Jesteśmy paczką przyjaciół. Jeśli ktoś... Słuchaj, jakbyś mogła nie przyspieszać, bo wyje silnik. Kurwa, trzeba było wziąć ten cztery z hakiem silnik, a nie cztery litrowy. Kurwa, mądry Polak po szkodzie. I tak sobie Stingera kupię. A ty dostaniesz ode mnie Genesisa. Jak umrę. No. <laughs> Szanowni Państwo, e, więc mamy tą paczkę przyjaciół. I jeśli ktoś z tych ludzi lubi cudze żonki przytulać, pocieszać w kłopotach, a wiadomo, że kłopoty teraz każdy ma często, bo takie czasy, to czy ktoś powie o tym na głos? Nie. Chyba że mi w tajemnicy, ale jak ktoś jest mądry, to nawet mi tego nie powie. Wiecie dlaczego? To jest oczywiste. Bo jeśli ja mam przyjaciół, jeśli ja mam paczkę moich przyjaciół, to ja chcę im ufać. Ja chcę się z nimi czuć dobrze. Oni mi zaufali, że ja tam nie odwalę żadnych problemów w sądzie. Byli gotowi na wszystko, najodważniejsi ludzie. I ufamy sobie wzajemnie. Jeśli ktoś z chłopaków się schla, zasra i pożyga, to ja go przykryję własną koszulą. Bo jesteśmy przyjaciółmi i sobie ufamy. Dbam o swoich, a oni dbają o mnie. Jeśli mi by się potknęła noga, to by mi podali rękę. Na pewno, bo przyjechali przecież.
W związku z tym ja się ze swoimi przyjaciółmi chcę czuć dobrze. Więc jeśli ktoś by się przyznał, że przytula cudze małżonki, to jeśli ja będę miał dziewczynę, bo nie mam obecnie, ale mam zamiar mieć, nie mam dużych wymagań, wiek maksymalnie osiemnaście lat, córka multimilionera, ale preferuję córki multimiliarderów. Oczywiście uroda, maks metr siedemdziesiąt, pięćdziesiąt kilo, tak? Więc no spokojnie, dwa promile społeczeństwa się do tego, do tych warunków nadaje. Ale mówiąc poważnie, szanowni państwo, jeśli ja będę wiedział, że ktoś lubi cudze dziewczyny, że ktoś lubi ten niedźwiadek, wspiąć się na te cudze drzewo i wyjeść z tego ula ten miodek cudzy, to ja takiej osobie nie mogę już zaufać. I z taką osobą będę się źle czuł. Dlaczego? Dlatego, że może wyjeść miodek z mojej barci. I bym musiał wtedy zwolnić pszczoły albo zajebać. Żartuję, przemocy nigdy. No. Chyba że w obronie. Aktywno-pasywnej. Także, szanowni państwo, mogłabyś troszkę wolniej jechać? Żeby, bo strasznie tutaj ten wiatr jest i ten, i, i pada deszcz. I dlatego, szanowni państwo, em, kurde, straciłem wątek. Ale fajnie grzeje, to jest dobry jednak numer z tym ogrzewaniem foteli. I powiem państwu, że jak mógłbym się czuć dobrze w otoczeniu ludzi, którzy mogą mi moją dziewczynę po prostu wykorzystać ją, wykorzystać, że ona będzie pijana, czy że się pokłócimy, będzie chciała się zemścić na mnie i pójdzie w ramiona innego brata, na przykład pójdzie z Adolfem. Ale Adolf to jest honorowy chłopak i on by tego nie zrobił. Dlatego, szanowni państwo, jeśli ktoś nawet przytula cudze mężatki, to nie powinien o tym w tym towarzystwie przyjaciół mówić. Bo będziemy musieli taką osobę z tego otoczenia, z tej naszej braci, wiesz co, nie, nie wyprzedzaj, bo słuchaj, i tak, i tak będziemy tam siedzieli w tym McDonaldzie, zanim będzie ten film. Nie mamy się co śpieszyć.
Nie mam możliwości wyprzedzenia.
Aha, no to, to i lepiej.
Za chwilę będę miała.
Dobra. E, tak więc, szanowni państwo, pamiętaj, trzeba jechać zgodnie zawsze z przepisami. Prawo jest najważniejsze i sprawiedliwość. Dobra, e, szanowni państwo, więc wracając do tematu. Jeśli na przykład ktoś z chłopaków by handlował narkotykami, w teledyskach hip-hopowych jest to bardzo częste. Handluje ziołem, handluje koką, z ziomeczkami. Dlaczego ja bym taką osobę nie chciał mieć w swoim towarzystwie, chociaż no, no tak się składa, że znam trochę dealerów. Znaczy w sumie to dwóch czy trzech. Wiesz co, mogłabyś trochę wolniej jechać, bo naprawdę jest strasznie głośno.
Marek chciał, chciał, chciał wyprzedzić Samochód ciężarowy.
Naprawdę nie śpieszmy się, dobra? Słuchaj, nie, tu, tu, jest do, tu nie możesz taką prędkością jechać, tu jest do stu dwudziestu tylko. Szanowni Państwo, naprawdę, bo jest głośno, nie będzie słychać nic na tym nagraniu, jakbym Cię mógł poprosić. Szanowni Państwo, e, więc jeśli ktoś handluje narkotykami, to to niby jest spoko, ale pamiętajcie, że w grupie naszych przyjaciół są mężczyźni, którzy mają dzieci. Jeśli ja na przykład będę miał kiedyś dzieci, to ten diler albo jego syn, który pójdzie w ślady ojca, będzie sprzedawał narkotyki mojemu dziecku. Ja nie chcę mieć w otoczeniu takiej osoby. Mogę mieć znajomego, mogę się kolegować, mogę taką osobę lubić, ale w najbliższym kręgu przyjaciół nie będę chciał mieć. Jeśli ktoś, słuchajcie, jest przestępcą i napada na ludzi, znałem takich ludzi, no w sumie też, no powiedzmy tam dwóch, trzech znam, ale to jest taka znajomość, no wiecie, no że tam znam na siema, siema, coś tam pogadać, co w życiu i tak dalej. Więc oczywiście takie osoby mogą lubić, wiadomo, że tam no ja jakieś tam autografy daję, to trochę na innych zasadach, ale ważne jest to, że jak taka osoba napada na innych ludzi, co jest wstrętne i obrzydliwe, to jest pasożyt po prostu. Bo zamiast coś wytworzyć, coś stworzyć, to taka osoba napadając odbiera. To jest pasożyt. Nic nie tworzy. Nic nie daje innym ludziom, żadnej idei, pomysłu, wiary w siebie, mocy, energii. I jeśli ja bym w towarzystwie miał awanturnika, złodzieja i bandytę... Kurde, straciłem wątek, czekajcie, szanowni państwo. Jeśli ja będę miał taką osobę w otoczeniu, to taka osoba, no może kogoś napaść, okraść, no, no to jest działanie niedobre dla naszego ogółu. Mogą nas potem na świadka brać i tak dalej, strasznie trzęsie. Mogłabyś jechać trochę wolniej, Elwira? No tak stówę maksymalnie. Bo naprawdę jest głośno, nie będzie na tym nagraniu nic słychać, będę musiał to wyrzucić. Więc szanowni państwo, mm, poza tym strasznie trzęsie. Więc szanowni państwo, mm, zobaczcie, jeśli jest nasza mała społeczność, strasznie trzęsie, wiesz, to chyba będzie nagranie do wyrzucenia w takim razie. Jedź wolniej, proszę. Max, stówę, nie, nie śpieszymy się nigdzie, naprawdę. Więc szanowni państwo, jeśli w naszej małej społeczności dbamy, żeby nikt nie handlował, nie dealował, nie robił przestępstw, nie był złodziejem, bandytą, oszustem, nie zaliczał cudzych żon, jeśli dbamy o to, żeby mężczyźni dbali o swoje kobiety, żeby byli im wierni, bo ja lubię na przykład jak jakiś mój kolega czy znajomy mówi, że dba o swoją dziewczynę, jest wierny. Ja uważam, że to jest podstawowy obowiązek mężczyzny. Jeśli kobieta o niego dba i jest okej, to też o tą kobietę trzeba dbać i nie wolno jej upokorzyć zdradą. W żadnym wypadku, chyba że no jest coś nie tak, ale to wtedy trzeba rozmawiać, mediować. Jeśli to nic nie daje, trzeba to te więzy zdecydowanie przeciąć. I teraz sobie wyobraźcie, że ta paczka naszych znajomych, wiadomo, że ja w tym otoczeniu, nawet jeśli ktoś jest bandytą, oszustem, to nikt mi tego nie mówi.
Bo ja wtedy nie będę chciał mieć w najbliższym otoczeniu takiej osoby. Dlaczego? Bo kiedyś ta osoba może mnie oszukać. A co ja jestem taki, co ja jestem taka figura? Mnie też mogą oszukać. Zresztą ja byłem oszukiwany, szanowni państwo, wielokrotnie. I w związku z tym ja po prostu nie, nienawidzę złodziei wręcz. I teraz zobaczcie, jeśli nasza paczka miałaby się utrzymać przez wiele lat, jeśli mielibyśmy sobie pomagać w życiu, jeden za drugiego, to wtedy musimy zadbać, żeby nie było przestępców, dealerów, bandytów i tak dalej. To chyba państwo rozumieją. A Polska, nasza ojczyzna, to też jest taka grupa, tylko ta grupa liczy prawie czterdzieści milionów osób. Prawda? Więc jeśli w tej grupie śpiewa jeden z drugim hip-hopowiec, a dziesiątki, nawet może i setki tysięcy, nie mam takich statystyk, informacji, małolatów jest podnieconych, jak koleś coś tam śpiewa, bo idzie wieczorem z ziomami na robotę, czyli kogoś okraść, albo idzie do kogoś do mieszkania, żeby okraść mu mieszkanie, to znaczy, jeśli młodzież się tym fascynuje, że pasożyt idzie zabrać drugiemu człowiekowi, który się ciężko napracował i idzie mu zabrać te rzeczy i młodzież się tym rajcuje, to znaczy, że ta grupa jest do dupy, krótko mówiąc. A jeśli więzy międzyludzkie, jeśli moralność tych ludzi jest niska, to te państwo nie ma żadnych więzów, ono jest słabe. Państwo, w którym ludzie się lubią, szanują, w którym jest moralność między ludźmi, to państwo nieprawdopodobnie silne. To są ludzie silni miłością, taką radością, taką więzią między sobą. Ludzie dbający o siebie. Na takie państwo rzadko kto chce będzie, będzie chciał napaść, bo ci ludzie będą walczyli z okupantem, będą o siebie dbali, pomagali w nieszczęściu. Nie będzie kapusiów, Volksdeutschów, nie będzie youtuberów, którzy będą chwalili obce państwa, wyszydzali każdego, kto powie coś dobrego o Polsce albo o winie innych państw wobec Polski. Dlatego jeśli w kulturze, zwłaszcza hip-hopowej, cały czas chwalą się tym, że idą na robotę, czyli kogoś okraść, że kogoś pobili, że dealują prochem, ciągle są piosenki o kokainie, o narkotykach, które doprowadzają. Ja wiem, że to jest śmieszne, fajne. Ja też sobie lubię pożartować w bliskim kręgu znajomym o koko spoko, tak, o wciąganiu do nosa i tak dalej, ale to są żarty. W dużej takiej skali, jeśli chodzi o kulturę narodu, jeśli w tej kulturze staje się priorytetem, może nie priorytetem, tylko jeśli staje się, jeśli się o tym mówi, jeśli jest to fajne, jeśli ktoś, kto śpiewa o sprzedaży koksu, gandzi, dragów, dopalaczy innych rzeczy, o robocie, o okradaniu innych, o biciu innych, o byciu w gangu, o tym, że się masowo handluje prochami, to nawet jeśli to jest Pic na wodę, bo wiadomo, że ci raperzy jak pokazują furę, to ją wypożyczają z wypożyczalni, a rolę kokainy spełnia jakaś tam mąka czy, czy coś innego. To w tym przypadku znaczy to, że z państwem jest źle. Nie wiem, czy państwo rozumieją ten mój wywód. Da się to zrozumieć, Elwira, czy się zaplątałem?
Da się, myślę, że się da.
Da się. No jeśli ta społeczność, o której ja mówiłem, no to jest jego odpowiednikiem tej społeczności jest yy, państwo, tak? Bo przecież pamiętajcie, że Polaków mordowano za to, że jesteśmy Polakami. Nie za to, że ja jestem misterem Mongolii, numerem jeden najprzystojniejszym w Mongolii. I nie za to, że coś tam jakieś książki piszę, czy że nie jestem jakimś fanem Niemiec, że nie jestem fanem młodych youtuberów, tylko za to, że jestem Polakiem. Więc jak nie jesteśmy rodziną? Byłeś Polakiem, fiknąłeś do rasy panów, to dostawałeś kulę w łeb albo ci wyrzynali rodzinę. Więc Polska i Polacy to jesteśmy jedna wielka rodzina. Jeśli w kulturze dominuje to, że ktoś dupsko pokazuje, sra, albo jakaś kobieta z, naprawdę, Elwira, to jest niewiarygodne, baba stanęła na dwóch krzesłach i leciała jej krew z krocza i ona tą krwią jakiś obraz namalowała obrzydliwy. Albo kolejna baba srała na zewnątrz. Niektórzy sobie, słuchaj, e, był jakiś chłop, oderżnęli mu kawałek mięsa z pleców i to zjedli, wiesz, malutki kawałek mięsa. Że taki, wiesz, rytualny kanibalizm. Więc jeśli kultura zamiast promować miłość do narodu, sport, umiłowanie sportu, umiłowanie tego, żeby pięknie wyglądać, żeby być silnym, umiłowanie wolności od nałogów. Jeśli jest śpiewane, żeby jebać policję, no przecież to jest chore, no musi być policjant, bo gdyby nie policja, to ci wszyscy, co krzyczą o tym rozpruwaniu, o tym konfidenctwie i tak dalej, to przecież przestępcy, którzy są na szczycie tej hierarchii, to przyszliby po tych rozjebusów, co tak mówią, że tak o, precz z rozjebusami i tak dalej, i by im poderżnęli gardła. Najsilniejszy by przetrwał. A potem, szanowni państwo, gdyby przestępcy, gdyby było jebać policję, nie byłoby policji. Ci przestępcy by stworzyli hierarchię i oni dopiero by policję zrobili. Musieliby zrobić. Bo żadna grupa bez moralności, bez takich praw moralnych po prostu nie przetrwa. Nie przetrwa. Będzie słaba. Będzie można taką grupę zmiażdżyć i zniszczyć. Młodzież powinna być, młodzież powinna nasiąkać ideami sportu, kondycji. Każdy Polak moim zdaniem powinien trenować boks, M M A, co chce, e, trenować sporty, być wolnym od papierosów, od alkoholu, od wszelkich nałogów, które robią z człowieka niewolnika i dziada robią, bo pamiętajcie, że narkotyki To jest jak fałszywy przyjaciel. Na początku jest wszystko spoko, spoko, koko w noko. A potem ten przyjaciel cię zdradza, jesteś na dnie. Czy muszę Państwu tłumaczyć, jak menele i ćpuny wyglądają? No chyba nie muszę. Każdy z Państwa widział ludzi, którzy na przykład za często nawet przesadzali z marihuaną. I co potem było, jak oni bełkotali? No ogólnie są niezbyt kumaci, mają problemy z koncentracją, pamięcią. Więc powinni ci wszyscy raperzy śpiewać o sporcie, o dbaniu o siebie, o uczeniu się, o tym, żeby zarabiać dużą kasiorę, ale uczciwie, a nie chodzić na robotę, a nie chodzić na robotę i okradać Bogu ducha winnych ludzi. Dlatego jeśli kultura jest plugawa, a w Polsce niestety często jest, to niestety źle to wróży dla państwa. I powiem Państwu, że bardzo łatwo być niemoralnym człowiekiem. Bardzo łatwo jest, tak jak Sokół, promować jakąś tam wódę z, z Lindą, no, o co mam wielki żal do Sokoła, bo uważałem go za e, człowieka wyższej kategorii. E, człowieka, który no, nie jest takim prymitywem. Bardzo łatwo jest śpiewać o robocie, bardzo łatwo jest śpiewać o tym, że z ziomkami komuś pierdol spuściliśmy i śpiewa to chłopina, który waży czterdzieści kilo i psztyczkiem byś go walnął i on by się wywrócił. To jest łatwe, ale trudno jest być porządnym człowiekiem. Trudno jest wstawać rano, trudno jest codziennie chodzić na treningi kickboxingu albo boksu, albo M M A. Trudno jest rezygnować z przejadania się. Trudno jest zrezygnować ze słodyczy, z wódy, z alkoholu. Trudno jest powiedzieć ładnej dziewczynie, gdy w domu czeka żona wierna. Trudno jest powiedzieć dziewczynie, wypchaj się, bo mam żonę albo mam dziewczynę i nie chodzę na boki. To jest trudne. Najłatwiej jest powiedzieć, że się idzie na robotę, że się kogoś okrada, że się komuś w pierdol spuściło. Albo to, że na przykład się diluje prochem i ma się dużo tego prochu. Wtedy są wyświetlenia, wtedy jest kasa. I to jest właśnie zły znak, zły omen dla kultury i dla Polski, że w taki sposób się to właśnie odbywa. Dlatego, że to, co jest pokazywane w teledyskach, to młodzi ludzie też tak chcą. Młodzi ludzie myślą, że jak będą pili whisky tak jak Sokół, to będą bogaci jak Sokół, będą ludźmi sukcesu, bo Sokół jest człowiekiem sukcesu. Pan Sokół, bo to nie jest jakiś mój ziomal. W związku z tym jedyne, czego się nabawią od picia whisky, to wymiotów, zgagi, nadkwasoty i innych różnych ciekawostek, bo Sokół ma odniósł sukces nie dlatego, że wali wódę, tylko odniósł sukces dlatego, że pracował, uczył się i ogólnie no, ciężko zasuwał całe życie. Stąd ma pieniądze, które mu się oczywiście należą. Dlatego mam żal, że on nagrał reklamę wódy, bo to jest łatwe. Ale żeby zareklamować klub sportowy, niech zareklamuje samochód jakiś, Dacię czy coś, nie ma problemu. Jaki problem? Musisz jeździć jakimś samochodem, byle nie niemiecki. Wiadomo dlaczego, bo dopóki nam nie spłacą kasy, nie powinniśmy nic kupować niemieckiego. Dlatego, szanowni państwo, to jest wszystko zły omen.
I gdybym umiał rapować, a nie umiem, bo gdy zaczynam rapować, to ludzie wyrażają, bluzgają na mnie, szczerze mówiąc, nie wiem dlaczego. To, to bym śpiewał właśnie o takich fajnych rzeczach. Jeśli ktoś ma jakiś talent raperski, to proszę pomóżcie mi, bo wiecie, że ja sam... Karetka jedzie. O, to przepuść, przepuść. Z Panem dobrym Bogiem. Niech tam ktoś uratuje się. O, skręciła. Także, szanowni państwo, to jest po prostu narzekanie. To nie na nas. To jest właśnie takie może jedno z narzekań. Kurwa, kiedyś to było. Tak więc, ukochani radiosłuchacze, to by było na tyle narzekania na dzisiejszą moralność i na stan splugawienia kultury i na tych pseudoartystów. Sztuka powinna być piękna. Sztuka powinna człowieka uwzniaślać. Na przykład teraz tutaj sobie jechałem, zanim wpadłem na pomysł tej audycji wideo, jechałem sobie z przodu, bo ja jestem po prostu po lekach i po lekach po prostu mogę prowadzić, ale no wolę nie. Dlatego poprosiłem Elwirę. I słuchajcie, i włączyłem Rogala D D L, którego lubię słuchać, potem Bonusa. Nie mogliśmy wytrzymać, Elwira, nie? To było coś okropnego, taka dysharmonia, nie?
Tak?
No i co zrobiłem? Wpuściłem zespół Genesis, no samochód Genesis stoi, muzyka Genesis, a potem puściłem, bo zgrałem sobie Elvisa Presleya. I pojawiła się w duszy radość, harmonia i wszystko fajne. Elwira, chłopaki się na ciebie skarżą, moi przyjaciele. Skarżą się cały czas na ciebie, że ja wychudłem, że ja chudy jestem, że ty mnie nie dokarmiasz, że ty mi jakieś narkotyki podajesz.
Dlaczego?
Zobacz, jaki wychudzony jestem. No.
Post ścisły.
Tak, no ja się od, szanowni państwo, który mamy? dwudziesty mamy od drugiego stycznia, od kiedy się zatrułem, nie jem słodyczy. Nie piję żadnego alkoholu, e, <laughs> tylko narkotyki biorę, nie no, żartuję. E, I ogólnie ograniczyłem jedzenie, natomiast e, tiktaki jem dwa razy dziennie, zjem jakiegoś cukierka, jakiś tam Halls czy coś takiego, ale to głównie jak wychodzę, żeby, żeby ładnie z ust pachniało, bo bardzo o to zawsze dbam. E, I słodzę sobie miodem, ale w małej ilości, dwie herbaty dziennie, więc schudłem jakieś pięć kilo i tyle. Także, szanowni państwo, to by było na tyle. Dziękuję państwu za wysłuchanie. Mam nadzieję, że nie wytrzęsło państwa e, zbyt mocno. E, co jeszcze? Chłop w dom, Bóg w dom. Dziękuję za wysłuchanie. Z Panem dobrym Bogiem. I ja postaram się dzisiaj jeszcze nakręcić recenzję Psy trzy, a jak Elwira wytrzyma, to pojedziemy sobie jeszcze po e, Psy trzy w Heliosie są, bo już w Millennium w Multikinie nie grają. I od razu pojedziemy, to może Elwira pójdzie sobie na shopping, a ja pójdę na tego Bad Boya Vegi. Filmy Vegi są mm, y, takie jak Fabia na podwoziu Opla, ale pójdę, zobaczę, bo trzeba być bontą. No i będzie jakiś materiał, więc postaram się nakręcić jakąś recenzję, jak dojedziemy, bo miałem kiepskie sny dzisiaj, no ale może dojedziemy. Także dziękuję Państwu serdecznie, pozdrawiam, e, do widzenia, do widzenia i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, cześć.
Do widzenia.